Witajcie! Jak być może niektórzy z Was pamiętają, ponad 2 lata temu wrzuciłem na kanał ostatni dotychczas film informujący Was o postępach w produkcji gry Farathan, czyli polskiej gry tworzonej przez dwuosobowe mikrostudio okrzykniętej polskim gotikiem, która swoją drogą jest też sponsorem dzisiejszego odcinka. Cóż, od mojego ostatniego filmu na temat Farathanu, jego premiera była kilkukrotnie przekładana ze względu na różnego rodzaju utrudnienia, które twórcy napotykali po drodze. Nie może to jednak dziwić, skoro owa gra, jak już wspomniałem, tworzona jest przez zaledwie dwie osoby, które zajmują się nią w wolnym czasie, bo poza tym muszą przecież też za coś żyć. Ale za to Farathan tworzony jest przez prawdziwych pasjonatów, którzy słuchają opinii fanów. I może przejdę już do konkretów. Przez cały ten czas Farathan ciągle był tworzony, a postępy można było zobaczyć chociażby na YouTube'owym kanale Farathanu czy Discordzie. Aktualnie twórcy wystartowali z Early Accessem, ale w dość nietypowy sposób, bo w postaci Early Accessu innej gry o nazwie Hejstos. Dlaczego? Zdecydowali się na taką opcję ze względu na to, że w ankiecie około 80% fanów zgłosiło, że nie chce Early Accessu Farathanu, żeby nie spoilerować sobie fabuły. Stąd pomysł na Hejstos. Grę z tymi samymi mechanikami, lecz z innym bohaterem, światem i fabułą. Rozgrywka w Hejstosie jest skupiona na przygodzie w stylu Soulsów, czyli po prostu idziemy przed siebie, po drodze zabijamy mnóstwo potworów, ludzi czy orków, zdobywamy coraz wyższe levele, ulepszamy postać oraz nasz ekwipunek i wciskamy nos gdzie tylko się da. Założenia tego Early Accessu są takie, że jest on tworzony dla fanów i wszystkie mechaniki, które powstaną w Hejstosie, będą trafiać jeden do jednego do Farathanu. Wszystko, co powstanie w Hejstosie, ma po prostu na celu sprawienie, żeby grało się przyjemniej w Farathana. Jeżeli chodzi o same mechaniki w Hejstosie, to będą one do niego dodawane poprzez zgłoszenie takiej potrzeby przez was, a część z nich będzie wprowadzana po przeprowadzeniu ankiety. Rzecz jasna, wszystko w granicach rozsądku. Twórcy nie dodadzą do gry przykładowo statków kosmicznych czy czołgów, bo nie pasują one do świata gry. Są oni też nadal szczególnie nastawieni na kontakt z wami. Nie ma tu relacji deweloper kontra gracze. Owy RPG ma cieszyć nas wszystkich, więc jeżeli coś w grze wam nie pasuje, po prostu napiszcie o tym twórcom. Jeśli chodzi o sam Hejstos, w który możecie już zagrać, a jego cena na Steamie to 45,99, to nie ma on jakiejś wybitnej historii, bo twórcy nie mają czasu ani pieniędzy, żeby tworzyć kolejnego RPGa ze skomplikowaną fabułą. Dlatego też, jak już wspomniałem, rozgrywka polega na brnięciu przed siebie, pokonywaniu przeciwników oraz ulepszaniu postaci i ekwipunku. Według opisu gry, Hejstos to surowa górska prowincja położona na wschodzie Elionu, oddzielona tylko dużą rzeką od ziem orków. Dwaj wodzowie, Dognar i Garnarok, walczą tu o panowanie nad ziemią. Pojawiamy się na lodowatych pustkowiach, na drugim końcu kontynentu znanego z Farathanu. Historia ma tu dotyczyć odnalezienia żelaznej korony, aby zjednoczyć królestwo Hejstos oraz zakończyć bratobójczą walkę i jedynie na początku gry pojawia się przed nami postać maga, który wyjaśnia nam, co tu robimy i dlaczego się tutaj znaleźliśmy. Później główny bohater mówi już głównie sam do siebie, komentując różne sytuacje po drodze.
Bandyci Venkreta, ale widzę, że ktoś już się po nich przetoczył.
Krótko mówiąc, ma to na celu szlifowanie mechaniki, bez spoilerów, tak żeby wszyscy byli zadowoleni. Póki co hejstos możemy ogrywać wojownikiem, ale na przełomie drugiego i trzeciego kwartału tego roku ma być update wprowadzający do gry klasę maga, nowy grywalny obszar, zwoje z zaklęciami, nowych przeciwników i pomysły zaproponowane przez fanów. A pod koniec czwartego kwartału tego roku kolejny update ma wprowadzić trzecią klasę postaci biegacza, a także kolejny nowy obszar, możliwość walki włócznią, jeszcze więcej przeciwników i kolejne pomysły zaproponowane przez społeczność fanów. Sama ostateczna premiera hejstos planowana jest na 13 marca przyszłego roku, a wraz z nią dodany zostanie kolejny, finalny obszar. Wracając do samego Farathana, to według twórców największym wyzwaniem po Hejstosie będzie zrobienie tam żyjących miast w stylu Gothica, z czym mają oni póki co spore problemy. Gra ma przypominać też Gothica fabularnie i jeśli chodzi o dialogi. Mają one mieć gothicowy styl, określany oczywiście przez wielu za drewniany, ale cóż, taki ma być właśnie finalny efekt. Oprócz miast największym zagrożeniem dla projektu może być też część dialogów oraz ewentualna potrzeba ich przerobienia i nagrania jeszcze raz, ale to będzie do oceny po Hejstosie. Zaś sama premiera Farathanu ma nastąpić plus minus pół roku po premierze hejstos. Twórcy podkreślają też, że zrobią wszystko, aby gra była jak najlepsza, ale spodziewają się sprzedaży Farathanu w granicach 2000 egzemplarzy. Sam hejstos ma być kameralnym projektem służącym do rozwoju głównej gry, jaką jest Farathan. Jest to projekt indie, więc jeśli interesuje Was głównie klimat i ciekawy świat, plus macie wiele własnych pomysłów, które chcielibyście zobaczyć w swoim idealnym świecie gry RPG, to Farathan i co za tym idzie połączony z nim hejstos będą dla Was. Nie ma się jednak co oszukiwać. Jeżeli oczekujecie jakości Wiedźmina od gry tworzonej przez dwie osoby w wolnym czasie, to raczej nie ma na to szans, bądźmy szczerzy. Poza tym za oboma tytułami będzie się ciągnęła intensywna woń drewna, bo takie są po prostu założenia. Farathan jest w końcu wzorowany na naszym kochanym Gothicu. Ale wiele osób lubi drewniane gry, w tym i ja, pod warunkiem, że mają ciekawy świat i wciągający klimat. A wszystko to ma mieć w założeniach Farathan. Tak więc jeżeli chcecie pomóc w rozwoju Farathanu i jednocześnie nie mieć spoilerów z jego fabuły, dołączcie do Early Accessu Hejstosu, gry, w której będą szlifowane mechaniki dla polskiego Gothica. Przy okazji będziecie mogli się też oswoić ze światem, jego surowcami i potworami. Wszystkie odpowiednie linki, w tym przede wszystkim do Hejstosa na Steamie, znajdziecie w opisie filmu. A to już wszystko, co miałem wam dzisiaj do zaprezentowania. Za chwilę zobaczycie jeszcze kilka fragmentów rozgrywki w hejstos, a ja już teraz się z wami żegnam.
Dzięki Bogu udało się. Mistrzu, <clears throat> co się stało? Wpadliście w zasadzkę orków. Obawiam się, że zabili lub porwali resztę twojego oddziału. To jakim sposobem ja żyję? Rzuciłem na ciebie specjalny czar, dzięki któremu dla orków byłeś martwy. Niestety obawiam się, że odrobinę naruszyłem przy tym twoje umiejętności. Miejsce na ognisko. W brzuchu mam chyba rotalona. Zjedzmy coś.